Na program zaprasza cozasklep.pl. Coś fajnego dla każdego.
Wózek dla małej mamy musi być ładny, wytrzymały, no i oczywiście dopasowany do wzrostu dziecka. Dla tych najmłodszych mam do 2 latek polecamy wózek dla lalek Ewa Retro. Mamy nadzieję, że lubicie styl retro. Duże szprychowe koła, tapicerka z elementami koronki i okrycie na nóżki w zestawie. Każda dziewczynka zakocha się w nim od pierwszego wejrzenia. A dla nieco wyższych dziewczynek mamy Monikę Retro. W tym wózku styl retro podkreślają nie tylko szprychowe duże koła, ale także, uwaga, wiklinowa gondola. Piękna, prawda?
Na program zaprasza cozasklep.pl. Coś fajnego dla każdego.